Dzięki zaangażowaniu zarówno uczniów, jak i pracowników naszej szkoły zebraliśmy bardzo dużo darów dla naszych czworonożnych bezdomnych przyjaciół.
Przynieśliście suchą i mokrą karmę dla psów oraz kotów, zabawki, miski, smycze. Nie zabrakło też ciepłych koców i ręczników.
Wszystko zostało starannie posegregowane przez uczniów klasy 7E pod czujnym okiem naszej niezawodnej pani woźnej, Elżbiety Kępińskiej, oraz opiekunki małego samorządu pani Izabeli Wciór.
Jaś i Dawid wraz z rodzicami pojechali samochodami wypełnionymi po brzegi darami dla wrocławskiej Ekostraży. Marysia zawiozła razem ze swoją mamą rzeczy do wrocławskiego schroniska.
A Staś udał się z tatą aż do Jawora, gdzie znajduje się Towarzystwo Opieki nad Zwierzętami. To już tradycja naszej szkoły, że również o nich pamiętamy każdego roku. Wszędzie zostaliśmy przyjęci z wielką radością i wdzięcznością. Wszystkim uczestnikom akcji, zarówno darczyńcom, jak i osobom segregującym, przenoszącym dary do samochodów i rozwożących je do bezdomnych zwierząt, bardzo serdecznie dziękujemy.
Pamiętaj, nie kupuj zwierząt, przygarnij bezdomniaka. On odwdzięczy ci się bezgranicznym oddaniem, a ty uratujesz mu życie i zyskasz wiernego przyjaciela. Jeśli jednak nie możesz mieć psa czy kota w domu, możesz im pomóc w inny sposób. Wpłacając na konta fundacji, będąc wolontariuszem w schronisku i wyprowadzając zwierzaki na spacer. Możesz też być wolontariuszem, robić zdjęcia bezdomniakom i wrzucając je na strony internetowe.